Dasz mi poznać drogę życia, obfitość radości w obliczu Twoim, rozkosz po prawicy Twojej. Psalm 16, 11 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Łaskawy Boże, dziękuję, że zsyłasz na mnie tyle błogosławieństw. Wszystko, co mam, jest darem od Ciebie, łącznie z każdym moim oddechem. Rzadko myślę o cudzie nieustannego oddychania Twoim życiem. Ale dopiero kiedy tchnąłeś życie w Adama, stał się żywą istotą. Czasami lubię siedzieć cicho w Twojej obecności, dziękować Ci bez słów za każdy oddech i potwierdzać moje zaufanie przy każdym wydechu. Odkryłam, że im dłużej to robię, tym bardziej odpoczywam. Panie, proszę, pomóż mi doceniać błogosławieństwa, których często nie widzę. Ptaki i drzewa, światło i kolory, moich bliskich i codzienną wygodę i dziękować Ci za nie. Ta lista jest nieskończona. Im częściej patrzę na dobre rzeczy w moim życiu, tym wyraźniej je widzę. Oczywiście najbardziej jestem wdzięczna za życie wieczne, które mam, bo wierzę w Ciebie. Ten bezcenny, wieczny dar napełnia mnie coraz większą radością w Twojej obecności. W Twoje hojne imię, Jezu. Amen.